Siemano mordy, z tej strony Mati i dzisiaj mamy kolejny odcinek na moim kanale z Brawl Stars. I dzisiaj zagramy sobie Jessie, ponieważ ostatnio była Bea, która jest strzelczynią i ma bardzo duży atak i jest w ogóle niedaleko. To dzisiaj sobie zagramy wojownikiem, czyli Jessie, który ma atak średni, ale głównie przydatność. Możecie od razu zostawić suba i lajka na tym kanale, ponieważ mam nadzieję, że się jak najszybciej rozwiniemy i będziecie mnie oglądać i będziemy tworzyli super społeczność. Dobra, na razie przeczytam was opis Jessie, który wymyślili twórcy gry. Karabin energetyczny wystrzeliwuje odbijający się od wrogów kulę energii. Podczas super ataku Jessie używa całkiem zgrabnego, lecz niezwykle śmiercionośnego działka. No jak widzicie, Jess prezentuje się tak, jest to dziewczyna z taką jakby kuszą elektryczną, a ten robocik to taki, no taki jakby robocik, takie działko. I atak tutaj jeszcze bardziej, a nie, to jest ten sam opis, tylko tutaj super atak jest inny. Jessie uruchamia działko, które automatycznie strzela do wrogów. Zrobiła je w 100% z materiałów pochodzących z recyklingu. Punkty życia działka to 3600, a obrażenia działka to 3200. Jest to na levelu 5 i zasięg ma daleki. A sama Jessie ma 3840 punktów życia i szybkość ruchu jest normalna. Jak widzicie, jest to taki wojownik, ale też trochę strzelec, bo zasięg ma daleki. I dzisiaj postaramy może się wbić właśnie te 50 tych punktów mocy do jakiejś postaci i wybierzemy właśnie postać, którą będziemy upgrade'ować. Mamy pokonać 12 przeciwników z Jessie, więc może nam się udać. I zagramy sobie tą nagrodę, czy jak to się nazywa. Tak, to, żeby ukończyć zadanie i przy okazji będziemy mogli trochę pozabijać, więc bardzo fajnie. Zaczynajmy. Mamy El Primo i Nitę, nie zauważyłem, jaki skład mają przeciwnicy, więc no okaże się w praniu, że tak powiem. Dobra, zabiliśmy już jednego, bardzo dobrze. Może dam mu działko sobie tutaj tak, o. Dobra, zabiliśmy tutaj prawie tego, jak on się nazywał, nie pamiętam. Bula, o. Nie, zniszczyła nam działko. Niedobrze. Uleczmy się szybciutko, żebyśmy mogli walczyć dalej. Dobra, uwaga, strzelamy. Widzicie, zabiliśmy bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie.
O, mamy tutaj działko Jessie. Bardzo niedobre. O, Bull nadciąga. Uwaga, uwaga. Dobra, zabiliśmy go, więc już zrobiliśmy zadanie z tej nagrody. I trochę zadania Jessie. Rzucimy działko sobie, żeby trochę obiło tego Bulla. Jak widzieliście, my go zabiliśmy, więc bardzo, bardzo fajnie. Okej, następny frag. Tutaj o. Jeszcze nie obiliśmy niestety, no nic. Ale uleczmy się na wszelki wypadek. Dobra, jak widzicie, przerzucimy sobie tam działko. O, czemu nie? No, niestety nie mamy aż tak dużego zasięgu, żeby ją trafić. O, ale go możemy trafić, także bardzo dobrze. Dobra, uleczmy się szybko. Jak widzicie, mamy bardzo dużą przewagę 25 punktów. Ale myślę, że jeszcze kogoś zabijemy. Jak widzicie, udało się to zrobić. No niestety już jej nie zabiliśmy, jednak i tak myślę, że sporo zabójstw zrobiliśmy. Jak widzicie, 7 zabójstw, więc jest to naprawdę dobry wynik. A teraz może odbierzemy sobie z nagród 10 gemów. Mogło być lepiej, mogła być skrzynka, ale nie jest źle. Od ostatniego odcinka nie odblokowałem niestety żadnej postaci, ale myślę, że niedługo się to zmieni. Dobrze, inny skład, fajnie. Chciałem tego Tika, bo wydaje się naprawdę mocny. Tam widziałem właśnie Bea. To jest postać, którą omawialiśmy w ostatnim odcinku. Na razie się uleczmy. Dobra, szybko zabiliśmy to Bea. Bardzo fajnie. Dobra, na razie się schowajmy. I atak. Jak widzicie, bardzo dobrze nam poszło. I jeszcze trochę obiliśmy Nitę. No to bardzo dobrze akurat. Dobrze, zabiliśmy Bea. Jak widzicie, ten gracz średnio gra to Bea, ponieważ jak mogliście zauważyć w ostatnim odcinku, jest on naprawdę mocny, a tutaj on bardzo przegrywa, dostaje, że tak powiem, lańsko ode mnie. Ja się cieszę, bo wygramy, mam nadzieję. Ale strzał trafiłem. Pomożemy jej. Dobra, dała sobie radę, bardzo fajnie.
Oj, obiliśmy dwójkę, więc no jakby ktoś u nas mi pomógł, to byśmy na luzie ich zabili. Jednak nic się nie stało, grajmy dalej. Zróbmy sobie tutaj takie szybkie strzałko. Działko znaczy się. O, widzicie, dwóch zabiliśmy, a nawet może trzech. Trzech zabiliśmy, wow, naprawdę ładnie. A może zabijemy jeszcze El Primo. O, widzieliście, jak nasze działko poobijało? Proszę bardzo. Teraz zabiło nawet. Nie, musimy się schować, bo nie mamy zbytnio HP. Jednak teraz już atakujemy, żeby zrobić jak najwięcej zabójstw. Już na tym to polega. Nie, na pewno to wygramy, jednak darmowe, że tak powiem, zabójstwa zawsze się przydadzą, ponieważ mamy zadanie i miejmy nadzieję, że już je zrobiliśmy, jednak no nie jestem do końca pewny, ale tak, super. Dobra. Więc dostaliśmy aż 150 punkcików, bardzo fajnie. Myślę, że zagramy sobie jeszcze inny jakiś trybek. A może tak... Dobra, zagramy zadymę, a po zadymie zagramy sobie jeszcze jedno solo starcie. Tutaj naprawdę dobry jest Barley i myślę, że on albo jeżeli wbije Dynamike, ponieważ no nie miałem zbytnio czasu grać, to na pewno on albo on będą w następnym odcinku. Super, strzeliliśmy bramkę, bardzo fajnie. Chociaż Jessie też jest tu dobra, bo wystarczy trafić jedną osobę, a i tak trafimy ich parę, ponieważ jakby ten atak Jessie odbija się od jednej osoby i trafia w drugą, ale no, jak widzicie, bardzo szybki mecz. Wygraliśmy, więc bardzo fajnie. A to jeszcze sobie zagramy, albo nie, jednak nie. Zagrajmy sobie jeszcze solo starcie. Już zmieniam. Super. Jeszcze może zagramy duo, bo chcę, żeby odcinek był trochę dłuższy, ponieważ ostatnio chyba było tylko 10 minut. A chciałem robić takie, no, 15-minutowe odcinki byłyby idealne. No tutaj Colt jest. Musimy go szybko zabić. Ajajaj, dobra, uciekł nam. No nic się nie stało. Zniszczmy sobie tę skrzynkę chociaż. To my mamy przewagę. Już mamy jednego Power Cubesa. Niech on trochę... Dobra, podchodzimy teraz. No tam zawaliłem, w płot strzelałem, że tak powiem. No ale on jest na daleko bardzo. Dobra, uciekamy, bo tam jest Rosa, to nie mamy z nią szans. O, leży tutaj. O, ile Power Cubesów sobie tutaj leży. Bardzo fajnie, zbierzemy je.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No, na tym soczku była. To jest taki tryb właśnie, że respią się takie soczki i można je zebrać i wtedy jesteś super silny. No nic, zagramy sobie jeszcze raz. Nie ma z tym problemu, jak odcinek będzie trochę dłuższy, to może nawet i lepiej dla was. Bo takie myślę, że 15-minutowe odcinki z Brawl Starsa się najlepiej ogląda. Dobra, tego Karla pokonajmy. Nie wiem, jak tutaj El Primo nas pędzi, bardzo niedobrze. Niech się trochę tam pobiją, tak powiem. Dobra, uciekajmy od niego, bo tutaj nas zjedzie, że tak powiem. O nie, jeszcze drugi El Primo. Dobra, schowajmy się, bo nie mamy żadnych power cubesów, co jest naprawdę tragicznym wynikiem. Więc to przeczekajmy. Mamy Colta. Teraz. No bez szans, gość miał chyba 8 power cubesów, a my 0. Ale i tak, jak na bardzo dobrze, bo miejsce drugie. A jakoś to Jessie dużo nie gram, więc myślę, że bardzo fajnie. No dobra, o właśnie wbiliśmy to, więc dodamy sobie do jakiejś postaci. Najbardziej lubię Bea, ale czy Bea będę upgrade'ował, to nie wiem. Szczerze powiedziawszy. Może ja poczekam po prostu, aż trafię nową postać i wtedy... Albo o, odblokuję Dynamike'a i wtedy wezmę do niego punkciki, żeby po prostu był na wyższym levelu. A w tym odcinku to będzie na tyle. Najwyżej może zrobimy, pozbieram trochę skrzynek i zrobimy opening, bo tu będzie mega skrzynka, więc bardzo fajnie. I zrobimy opening i jeszcze pogramy sobie może trochę Dynamike'iem. Zobaczymy, nie jestem pewny. Ale mam nadzieję, że wszystko się uda i jeszcze raz możecie zostawić łapkę w górę i suba. A ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Na razie, hej.